Zapraszam do opisu, tam znajdziecie ciekawe kanały, które być może też Was zaciekawią. Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam mój stojak do silników. Zwymiaruję Wam wszystkie wymiary, tak żebyście mogli go sobie zrobić, ponieważ jeden z widzów chce zrobić sobie taki stojak, to postanowiłem nagrać taki filmik i od razu mówię, będą przede wszystkim potrzebne nam dwie rurki, takie, żeby dwie rury, takie, żeby wchodziły w siebie i miały lekko luzu. 1 mm luzu wystarczy. Teraz wymiarujemy sobie te rurki. Górny odcinek tutaj na mocowanie ma 11 cm, a ta rura z mocowania silnika, ponieważ one później mogą być wymienne w zależności jaki silnik chcemy założyć, to ma 16 cm. I teraz zmierzmy sobie rury, jaką mają średnicę. Średnica zewnętrzna z mocowania ma 34, średnica wewnętrzna z stojaka ma 35 i tutaj ścianka ma 4 mm, w tej rurce z mocowania ma też 4 mm. Czyli tutaj wiemy jakie ścianki, długości. I tak, gdy mamy te dwie rurki, tutaj zawsze musi być otwór przewiercony na przelot u góry i śruba kontrująca, żeby po prostu te mocowanie nam się nie chwiało. Kolejną rzeczą są tutaj otwory z tyłu, żeby włożyć pręt sobie, przechylać ten silnik bez żadnych kłopotów. I wcześniej otwór, który możemy włożyć sobie śrubkę, żeby nam to mocowanie nie wypadło. I również tutaj u góry otwory muszą być, żeby po prostu sobie zablokować i wtedy dokręcić tą śrubkę i sobie fajnie robić na stojaku. Tak samo możemy w bocznej pozycji to zrobić, do góry nogami. Tutaj po prostu muszą być dwa otwory przelotowe. Samo mocowanie jak jest zrobione, to widzicie śruby M8, szpilki takie z Castoramy, łączniki M8, takie tulejki gwintowane, wkładki, tutaj większe podkładki powiększające na M8 i jeden kątownik do górnego ucha silnika 139 FMB. Oczywiście tutaj wyszlifowany pod karter, żeby nam się mieścił, a na dole zwykły płaskownik i wszystko spawane od jednej strony do kątownika takiego grubego. Ten kątownik ma, zaraz Wam powiem ile, no piątka będzie. Tutaj dokładnych wymiarów Wam nie podam, ponieważ ciężko jest to zwymiarować, trzeba sobie zrobić szablon z tektury, trochę logiki, umiejętności i sobie zrobimy. Ważne jest to, że po przykręceniu silnika, przykręcamy go z tej strony, ta rurka musi być idealnie prosto z osią silnika, czyli idealnie na środku. Kolejną rzeczą jest wysokość tego profilu. Ten profil ma ściankę 3 mm i on jest 30 na 60 i jest długi na 38 cm. Kolejną rzeczą jest tutaj te profile. Te profile mają 25 na 25, o ściance 2,5 dokładnie i tutaj mamy 50 oraz 42 cm. Kolejną rzeczą są te płaskowniki. Osobiście radziłbym Wam nie robić to z płaskowników tak jak ja teraz mam zrobione, tylko po prostu wziąć rurkę, szczepić tutaj gdzieś u góry z jednym ramieniem i z drugim ramieniem. Dlaczego rurkę? Rurka nie ma tendencji do krzywienia się, a to właśnie ma tendencję do krzywienia się i niekiedy to trzeba naprostować. I on jest montowany na granicy 25 cm. Tutaj od tyłu dotąd 25 cm i do wewnętrznej ścianki. No. I na wysokości do górnej krawędzi 6 cm, czyli tutaj do górnej krawędzi jest 6 cm. Ja nie tylko mam takie mocowanie do tego, bo to jest mocowanie pod 139 FMB, ale również mam mocowanie pod silnik z Jawki. Tutaj nie wiem, czy pamiętacie, silnik z Jawki jak był odpalany, to właśnie tu jest mocowanie tego silnika i również z silnika AM6. I wszystkie mocowania po prostu muszą być wypośrodkowane. Jak chcecie, mogę Wam jeszcze zrobić odnośnie dźwigu do skuterów filmik, jak to jest skonstruowane, jak to wymyśliłem ten dźwig. Jest tam filmik u mnie na kanale, dźwig do skuterów i bardzo fajna konstrukcja, lecz muszę ją troszkę przerobić, ponieważ tu jest mocowanie do siedzenia i te mocowanie musi iść trochę sobie głębiej, ponieważ u góry jest króciec i gaźnik. Gdy sobie kupię kolejny skuter, to będę przerabiać. Zrobiłem sobie ostatnią blokadę do sprzęgła z 139 FMB. Ona działa na tej zasadzie, iż i tutaj wkręcamy zamiast tych czterech śrubek, wkręcamy blokadę i odkręcamy sobie tą nakrętkę. Jest to naprawdę bardzo fajny patent.